Robienie masy wcale nie musi, a nawet nie powinno iść do skrajności, jaką przedstawiał Rich Piana, czyli konsumowania dwunastu posiłków dziennie.
How can I get bigger? How can I get bigger? Let me think about this for a minute. How about fucking eat more?
Są osoby, które mają tak mały apetyt, że na samą myśl o połowie takiej ilości jedzenia robi im się niedobrze. To właśnie dla nich firmy suplementacyjne wymyśliły gainery. Z założenia mają w szybki sposób dostarczyć mnóstwo kalorii, jednocześnie nie zapychając żołądka. I znów nie chodzi o to, aby korzystać z nich tak jak przytoczony kulturysta. Dla tych, którzy mają problem z przybraniem na wadze, rekomendował odżywianie się czterema miarkami gainera Mutant Mass nawet trzy razy dziennie. Taka porcja dostarczyłaby ponad trzy tysiące kalorii. Spora część mężczyzn już przy takiej podaży energii mogłaby oczekiwać sporych przyrostów. Oczywiście na dłuższą metę nie da się odżywiać wyłącznie w ten sposób, więc należy do tego doliczyć zwykłą żywność. Z kolei sposobem Wodyna na zwiększenie masy było picie litra kefiru z pięćdziesięcioprocentową śmietanką przed spaniem.
Na noc zawsze piję litr kefiru, ale ten litr kefiru uzupełniam jeszcze tą śmietaną i rosnę jak na drożdżach.
Pojawiają się zatem dwie alternatywne drogi budowania mięśni. Jedna z wykorzystaniem jedzenia, a druga z pomocą specjalnych suplementów. Przede wszystkim należy rozważyć, które podejście jest na dłuższą metę zdrowsze, a punktem wyjścia będzie postać Dylana McKnighta. Ten dwudziestotrzyletni chłopak wykonał jedną z najlepszych transformacji sylwetkowych udokumentowanych na YouTubie. Zaczynając był bardzo drobnej budowy, ważąc jedynie pięćdziesiąt sześć kilogramów w wieku osiemnastu lat. Zdecydował, że najwyższy czas coś zmienić i rozpoczął swoją przygodę z siłownią, która trwa do dziś. Jego receptą na budowanie muskulatury było wejście na świńską masę. Konsumował wówczas około pięć tysięcy kalorii dziennie i w efekcie w ciągu roku przytył aż dwadzieścia dwa kilogramy. Taka podaż dla kogoś drobnej postury jest zdecydowaną przesadą. Rzeczywiście przez ten okres przybrał mnóstwo masy mięśniowej, ale zyskał niewspółmiernie duże ilości tłuszczu. Właśnie z tego powodu nabieranie wagi nie powinno polegać na zjadaniu wszystkiego, co znajduje się w zasięgu wzroku. Dylan kontynuował swój protokół przez kolejne miesiące i w efekcie bardzo szybko zbliżył się do swojego potencjału genetycznego. Na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zdecydował się przeprowadzić solidną redukcję. Wyrzeźbił się do jednocyfrowego poziomu tkanki tłuszczowej i w efekcie zyskał jedną z najlepszych sylwetek spośród youtuberów ze świata fitnessu. Wystartował wówczas w zawodach męskiej sylwetki, które udało mu się zwyciężyć.
Sekretem jego błyskawicznych przyrostów była codzienna suplementacja gainerami. Dzięki nim był w stanie w szybki sposób przyjąć nawet tysiąc kalorii. Składają się one z różnych rodzajów białka serwatkowego, a przede wszystkim z mieszanki węglowodanów. Jak można sobie wyobrazić, firmy suplementacyjne są raczej nastawione na zysk, w związku z czym często nie są to jakościowe kalorie. Źródłem węglowodanów nierzadko jest dekstroza oraz maltodekstryna. Charakteryzuje je skrajnie wysoki indeks glikemiczny. Po spożyciu potężnej dawki energii z takiego gainera doświadczymy gwałtownego skoku poziomu insuliny, co w efekcie doprowadzi do silnego uczucia ospałości. Do tego dochodzą różne rodzaje konserwantów oraz słodzików. W większości przypadków nie są one szkodliwe dla zdrowia. Natomiast w kontekście długotrwałego spożycia, tak jak robił to Dylan, trzeba mieć na uwadze zawartość sukralozy, gdyż nie są znane skutki jej długofalowego spożycia na mikrobiotę jelitową. Istnieją doniesienia mówiące, że potencjalnie może mieć na nią negatywny wpływ. Samo w sobie przyjęcie takiej ilości energii z wysoko przetworzonego produktu jest wyzwaniem dla układu pokarmowego. Jeśli często doświadczasz wzdęć, gainery nie będą dobrym wyborem, zwłaszcza jeśli masz współlokatorów. Nie znajdziemy w nich jakichkolwiek anabolicznych środków, które przyspieszą przyrosty masy mięśniowej. Są to tylko dodatkowe i najczęściej puste kalorie. W związku z tym nie mają żadnej przewagi nad zwykłą żywnością. Zdarzają się jednak tak zwani hard gainerzy, którym przybieranie na wadze sprawia nie lada problem. Najczęściej są to osoby, które mają mały apetyt, a w dodatku potrafią się nasycić skromnymi porcjami. Często opowiadają, że pomimo konsumowania dużych ilości jedzenia, ich waga wciąż stoi w miejscu. Wynika to wyłącznie z niedoszacowania zjadanych kalorii. Można by to skwitować odpowiedzią jedz więcej, która choć jest prawdziwa, to w tym przypadku wcale nie okaże się pomocna. Praktyczną poradą byłoby wskazanie na produkty, które dostarczą dużo kalorii przy jak najmniejszej objętości. Zamiast kurczaka lepiej wybrać wołowinę oraz tłustszą odmianę twarogu czy mleka. Jako przekąska sprawdzi się garść migdałów lub pestek dyni. Świetnym wyborem będzie na przykład masło orzechowe, które jest znakomitym dodatkiem do kalorycznych szejków. Spożywanie pokarmu w formie płynnej sprawi, że nie będziemy się czuć tak nasyceni jak po klasycznym posiłku. Dzięki temu w ciągu dnia będziesz w stanie wcisnąć w siebie więcej energii. Ze szklanki mleka i tłustego jogurtu greckiego, stu gramów masła orzechowego oraz banana da się zrobić szejka liczącego niemal tysiąc dwieście kalorii. Jako dodatek można wykorzystać płatki owsiane, które zwiększą ładunek energetyczny. Przy tym będzie to zdrowsza alternatywa gainera bez zbędnych dodatków. Jeśli trudno Ci wypić takiego szejka na hejnał, spróbuj przechowywać go w lodówce i popijać w ciągu dnia. Dodatkowo warto dodawać łyżkę oliwy z oliwek do dań obiadowych czy sałatek. W ten sposób bez dodatkowego wysiłku można dostarczyć kolejne dziewięćdziesiąt kalorii.
Oczywiście to nie oznacza, że nie można sobie pozwolić na gainera. Trzeba pamiętać, że jest to suplement, więc jak sama nazwa wskazuje, powinien być uzupełnieniem diety, a nie jej fundamentem. Będzie dobrym wyborem dla osób, które mają mało czasu na jedzenie i przyrządzanie posiłków. Szczególnie, że na masie najczęściej są to pokaźne porcje. Pomimo przystępności nie jest to ekonomiczne rozwiązanie. Kilogram przeciętnego gainera kosztuje około czterdzieści pięć złotych, dostarczając między trzy i pół a pięć tysięcy kalorii. Przykładowo kilogram masła orzechowego jesteśmy w stanie kupić za połowę tej ceny, otrzymując o wiele więcej energii. Na YouTubie można trafić na stary film Matta Stonie, który na swoim kanale podejmuje się wyzwań polegających na pochłanianiu ogromnych ilości jedzenia. Udało mu się spożyć ponad dwukilogramowego gainera w ciągu dwóch minut. W sumie przyjął aż dwanaście tysięcy kalorii, w tym dziewięćset sześćdziesiąt gramów białka. Choć wrzucił w siebie tak potężną porcję, nie wyglądał na przesadnie przejedzonego. Przeciwne doświadczenia miał Derek z kanału More Plates More Dates, który także korzystał z gainerów, będąc na brudnej masie. Przyjęcie podwójnej porcji skończyło się u niego silnymi nudnościami do tego stopnia, że musiał położyć się na środku chodnika, aby nie zwymiotować.
I literally had to lie down on the sidewalk for twenty minutes on my way home.
Wspomina także dopijanie szejka aż do późnej nocy. Jak widać, spożycie sporej ilości gainera wcale nie jest tak proste, jak się to reklamuje. Zwykle przybierają gęstą konsystencję, przez co, mówiąc kolokwialnie, mogą zamulić. Dylan McKnight jest głośnym adwokatem zarówno omawianych suplementów, jak i robienia świńskiej masy w przypadku szczupłych osób. To właśnie one mają najłatwiejszy start w przygodzie z kształtowaniem sylwetki. Nie muszą poświęcać czasu na redukcję i mogą się skupić wyłącznie na budowaniu masy mięśniowej. Dylan, zamiast wykorzystać tą okoliczność na własną korzyść, w pewnym momencie nagromadził ponad dwadzieścia procent tkanki tłuszczowej. Gdyby utrzymywał niską nadwyżkę kaloryczną, mógłby przez cały okres trwania masy zachować dobrą definicję. Przybieranie sporych ilości smalcu wcale nie musi być złem koniecznym podczas budowania mięśni. O ile twoim celem nie jest zostanie wielkim chłopem, utrzymywanie takiej sylwetki przez wiele miesięcy nie jest komfortowe. Choć przemiana Dylana jest imponująca, to podążanie za jego wskazówkami nie jest dobrym pomysłem. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.